O tym, czy Fed funduje nam bańkę spekulacyjną, będę rozmawiał z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dzień dobry, Przemku, witaj.
Witaj, Zbyszku, dzień dobry Państwu.
Jak zareagowałeś na gwałtowny spadek cen złota? Pojawiła się duża zmienność na rynkach.
Dokładnie tak. No, w ostatnich miesiącach mamy rynek, którego w zasadzie chyba jeszcze nie widzieliśmy, bo oczywiście nie po raz pierwszy mamy wzrosty cen, czy to akcji, czy to metali szlachetnych. Jednak no, zestaw okoliczności, które mamy w tym roku, jest absolutnie bez precedensu. Po pierwsze mamy za sobą najgorszy kwartał gospodarczo w historii. On jest oczywiście wywołany po części w dużej mierze, a wręcz przeważającej mierze ograniczeniami administracyjnymi związanymi z pandemią, ale jednak mamy gospodarki, które się skurczyły pomiędzy 10 a 20% i część z tych strat na pewno będzie odrobiona, ale pozostaje pytanie, jak szybko dojdziemy do poziomu, no, który mielibyśmy bez pandemii. To pytanie jest zdecydowanie otwarte. Z drugiej strony mamy wzrost cen aktywów, który raczej zwykle występował w okresach najlepszej koniunktury. No i po trzecie mamy sytuację, w której w zasadzie drożało wszystko. Drożały akcje, drożało złoto, drożały obligacje. To też wydarzało się w poprzednich latach momentami, bo to jakby polityka banków centralnych już ewoluowała, ale no nie w tej skali, w którą mamy teraz. No i teraz mamy taką sytuację, gdzie najpierw w lipcu ceny złota czy srebra nam szaleją, rosną niesamowicie w górę, po czym przychodzi taka sytuacja jak w ostatnich dniach i nagle w zasadzie bez powodu, bez jakiejś konkretnej przyczyny ceny srebra na przykład spadają ponad 15%, ceny złota trochę mniej, ale też są bardzo duże spadki. No i jakby odpowiedź jest jedna. To wszystko, co się dzieje, dzieje się w przeświadczeniu, że Fed chce wyższych cen akcji, wyższych cen aktywów i jakby te jego programy tym się właśnie skończą, niezależnie od konsekwencji ekonomicznych, a to jest pewnego rodzaju lampka ostrzegawcza, bo na ten moment rynki żyją w przekonaniu, że Fed nie pozwoli na większe spadki na giełdach. No i w związku z tym też można to rozciągnąć na inne aktywa, ale jeśli dojdziemy do momentu, kiedy pojawi się taka ściana i rynek zobaczy, że gospodarka zwalnia, pomimo tych wszystkich programów, pomimo tych rekordów na rynkach, to może stracić wiarę w to, że Fed jakby ma pełnię władzy nad tym, co się dzieje, a to będzie sprawiało, że zacznie tracić wszystko i czekałaby nas no taka piękna, w cudzysłowie piękna, oczywiście ona by nie była piękna katastrofa, gdzie wyprzedaż mielibyśmy tak jak to miało miejsce przy tych spadkach na złocie i srebrze, na wszystkim. W przyszłości, kiedy dochodziło na przykład do mocnych spadków cen akcji, to zazwyczaj były właśnie takie bezpieczne przystanie, tak się nawet na to mówiło, i właśnie złoto miało tą tą charakterystykę, miały ją obligacje. Te rynki zazwyczaj wtedy zyskiwały albo przynajmniej zachowywały się dużo stabilniej. Teraz może tak nie być. Wszystko drożeje, a jakby w momencie, kiedy no, to balonik zostanie przebity, prawdopodobnie wszystko będzie kierować się na południe.
Fed ciągle zapewnia, że będzie podtrzymywał swoją politykę, ale jak rozumiem, inwestorzy, z tego co mówiłeś, no w pewnym momencie stracą zaufanie, czy też no ta zdolność kreowania kursów akcji na giełdzie jak gdyby się wyczerpie. Czy ten element znudzenia może przyjść szybko, czy to jest kwestia wielu miesięcy?
To jest oczywiście ogromny znak zapytania, ponieważ to, co się dzieje, jest bez precedensu. Jest takie przekonanie na rynku, że Fed z Białym Domem chcą przynajmniej utrzymać tą dobrą koniunkturę na rynkach do wyborów w Stanach Zjednoczonych. Na pewno prezydentowi Trumpowi na tym zależy. Natomiast moment, w którym ewentualnie no, rynek straci wiarę w bank centralny, jest no, nieznany i jest praktycznie niemożliwy do przewidzenia. Moim zdaniem najprędzej wydarzyłoby się to w sytuacji, kiedy gospodarka zaczęłaby wyraźnie tracić impet, bo skoro już przy tak rozbudowanych programach doszłoby do tego, a jakby te impulsy zostaną wyczerpane w pewnym momencie, no to rynek mógłby jakby dojść do przekonania, że no pewnego rodzaju zabawa się skończyła i lepiej zredukować ryzyko. Także takie zagrożenie jak najbardziej jest realne, musimy o tym pamiętać w momencie, kiedy wyceny, ceny akcji na przykład są najwyższe w relacji do PKB w historii, kiedy w ogóle wyceny aktywów są wielokrotnie wyższe w relacji do PKB niż mieliśmy na przykład w latach 80. czy 90. No i w związku z tym te ryzyka są, no jakby warto o tym pamiętać, jakby to nie o to chodzi, żebyśmy za wszelką cenę starali się walczyć z tymi trendami, bo to jest zwykle krótka droga. Natomiast przy inwestycjach warto mieć świadomość tego, że taka sytuacja może mieć miejsce.
Wydaje się, że w porównaniu ze Stanami Zjednoczonymi sytuacja na europejskich rynkach jest spokojniejsza, podlega mniejszym wahaniom, ale chyba jest tak, że jak wybucha wielki kryzys, to on zawsze zaczyna się w Stanach Zjednoczonych.
Sytuacja na europejskich rynkach może wydawać się spokojniejsza z tego względu, że jest tutaj dużo mniej spółek technologicznych, więc to jakby no, można powiedzieć, z jednej strony faktycznie ta zmienność jest niższa i to może w momencie ewentualnego kryzysu być jakimś czymś, co zamortyzuje spadki, ale z drugiej strony też świadczy o tym, że gospodarka jest mniej innowacyjna, bo jakby jest mniej tych dużych technologicznych korporacji, które jednak kształtują naszą dzisiejszą rzeczywistość. Więc jest to trochę jednak złudne. Tak jak powiedziałeś, ewentualny wstrząs rynkowy niewątpliwie objąłby wszystkie największe rynki.
O tym, czy polityka amerykańskiego banku centralnego może wywołać światową recesję, rozmawiałem z doktorem Przemysławem Kwietniem, głównym ekonomistą XTB. Dziękuję, Przemku, za rozmowę. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo.